Że po prostu blub, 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 brap, zrobić, żeby on brap, brap. Cześć, to ja Andrzej, a to Suzuki G S X osiem S i test, który po drodze przez chwilę uznałem, że ma sens średni. Znaczy, ma sens jakiś, ale też niekompletny. Dlatego nazwę to w ogóle pierwszymi wrażeniami, a nie kompletnym testem motocykla, bo jest różnica, kiedy motocykl używasz na co dzień. Jeździsz nim po mieście, wyjedziesz na chwilę za miasto, nie łamiesz przepisów notorycznie, a jest różnica, kiedy lecisz motocyklem sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt w złożeniu, jeszcze w ogóle droga pnie się pod górę, dajesz mu gazu na maksa i myślisz sobie, a jeszcze tam z dziesięć koni by się przydało. Dlatego Suzuki G S X osiem S, y, opiszę tak naprawdę w gazecie, ale żeby w ogóle mieć taki kompletny obraz tej maszyny, ja potrzebuję mieć ją na tydzień, dwa tygodnie w Polsce i żebym pojeździł na niej i ja, i członkowie redakcji, e, żebyśmy w ogóle mieli pełen obraz, bo każdy jeździ na motocyklu w różny sposób. Ale wydaje mi się, że ten motocykl wpasuje się prawie we wszystkich. Ta klasa średnia naked bike'ów stała się teraz bardzo silna, a największy huk jest pomiędzy tym, jaki jest G S X osiem S w porównaniu do nowego Horneta, więc pewnie do tego Horneta będę się trochę, y, odnosił dzisiaj, ale nie możemy zapominać o tym, że mamy B M W F osiemset, e, mamy K T M Duke'a ciągle, mamy Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt. E, jeżeli pomyślimy sobie o Tridencie, no to Trident też się łapie na tą kasę, tylko że ono ma trzy cylindry, a nie, a nie dwa w rzędzie. I tak zaczynasz o tym myśleć, myśleć, tak głowa ci puchnie, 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 M T zero siedem i głowa ci tak puchnie, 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 żeby ten motocykl porównać do tych wszystkich. I tak zaczynasz sobie myśleć, czy przypadkiem ten motocykl nie jest tymi wszystkimi. Z małymi wyjątkami. Tak czy inaczej, G S X osiem S, e, Suzuki jest dokładnie taki, jak sobie wyobrażałem, ale w końcu teraz mogłem to poczuć. Jak, e, na targach EICMA zobaczyłem tą maszynę, e, tam pal licho wygląd. No, akurat no, tego nie mogę nie skomentować, no bo ten G S X napis jest całkiem fajny, a to osiem S to już tak wygląda trochę jak, wiecie, takie były takie kar-, e, kartki takie, że mogłeś sobie wyciągać różne cyferki, literki, się tak wyklejało, e, różne nazwy, to, to wygląda tak, jakby ktoś zrobił to, a później, ej, zapomnieliśmy o osiem S i z tego arkusza tak osiem i S. Tak na każdym osiem i S. Ale to jest jeden z niewielu minusów tej, e, tej maszyny. Bo zobaczyłem ten motocykl i mówię, Dam sobie głowę uciąć, że on będzie się dobrze prowadził, bo Suzuki jest świetne zawsze i zawsze było świetne w podwozia. Oni umieją robić maszyny, które po prostu prowadzą się świetnie, stabilnie, przewidywalnie i tak dalej. I to mi dał dzisiaj ten sprzęt. Ja już powiedziałem wcześniej gdzieś na Facebooka, wrzucałem jakiś film, że to jest bardzo, bardzo, bardzo szybki motocykl, ale bardzo, bardzo, bardzo szybki motocykl nie z powodu silnika, a z powodu podwozia. Dzisiaj naprawdę lutowaliśmy już po tych zakrętach, jesteśmy w południowej Francji z takimi prędkościami, że już chciałem do domu. Mówię, nie, no ja już tak nie chcę. Ogólnie fajnie, ale ja już tak nie chcę, bo przecież jadę właśnie sto siedemdziesiąt w złożeniu i w sumie czuję, że mógłbym jeszcze szybciej pojechać w tym zakręcie, ale wcale nie chcę. A motocykl był cały czas bardzo stabilny, bardzo przewidywalny. Chodzi tutaj, składa się na to wiele rzeczy, czyli tak, sztywność ramy, sztywność wahacza, wahacz jest aluminiowy, rama jest e, stalowa, masa motocykla, ale gdzie też ta masa jest, rozłożenie masy pomiędzy przodem a tyłem, kąt główki ramy, długość wahacza, bardzo dużo składowych e, jest potrzebne do tego, żeby stworzyć motocykl, który jest przewidywalny i stabilny. To nie jest tylko ustawienie tylnego amortyzatora i przedniego e, widelca. I ten sprzęt jest naprawdę genialnie zbalansowany, bo tak, jeździmy to zawieszenie, no wiecie, jak wpadniemy w dziurę, no to nie powiedziałbym, że to jest miękkie zawieszenie, ale jest wystarczająco komfortowe, żeby nie jeździć na co dzień, żeby ci nie łamał kręgosłupa, a później wpadamy w te zakręty i ono naprawdę się trzyma drogi. Trafiliśmy tutaj na takie wyboje, że jechaliśmy taką drogą, że po prostu i ten motocykl, no, podbijało go, pływał tam sobie, ale cały czas czułem, że mam przyczepność, cały czas byłem na tej linii, e, którą chciałem obrać. Więc zawieszenie samo w sobie jest tak, no powiem idealnie, powiem tak, że tak idealnie właśnie wybalansowane. Komfort, e, atrakcja. I nawet nie brakowało mi braku e, regulacji chociażby napięcia wstępnego z przodu. Myślałem, że to będzie dla mnie e, ważne i powiem, że to jest minus, ale szczerze to na przykład na moją wagę osiemdziesiąt jeden kilogramów w tym momencie to naprawdę działa pode mną. Najważniejsze jest rozłożenie masy, bo to jest tak, często wsiadacie na motocykl i mówicie, o, ale on skręca, ale jest zwinny i, i tak dalej. Zazwyczaj to są motocykle, które mają nisko środek ciężkości. Ale to w pewnym momencie zaczyna być przeszkodą w waszej jeździe sportowej, bo jeżeli jest nisko środek ciężkości, składacie motocykl, to w pewnym momencie on się składa do pewnego momentu, a później zaczyna wam dawać opór i wcale nie chce się składać dalej. Dlatego motocykle sportowe, wyścigowe mają stosunkowo wysoko środek ciężkości, dzięki czemu jak one już padają w zakręt, to chcą się składać coraz głębiej. Ta maszyna jest tak fajnie cacy wybalansowana, jeżeli chodzi o, e, o ten punkt ciężkości, bo skręca naprawdę bardzo zwinnie, wystarczająco zwinnie do jazdy na co dzień po mieście i tak dalej, Ale jak jedziemy w zakręcie, w złożeniu, to czujemy, że on chce jeszcze bardziej. Że jeżeli mamy odwagę albo czujemy, że jest tutaj naprawdę dużo przyczepności, to jedziemy już naprawdę szybko w zakręcie, ale wiemy, że możemy go jeszcze trochę pochylić, żeby poszukać tego limitu przyczepności opon i on chętnie to zrobi. To będzie nam tak naprawdę bardziej użyteczne na track dayach i tak dalej i ten sprzęt, wydaje mi się, że to naprawdę może być niezła e, zabawka. Ale jeżeli ktoś naprawdę trafi na kręte drogi ze świetnym asfaltem, no to świadomość tego, że ten motocykl chce, jest taka fajnie, fajnie po prostu budująca. E, jeżeli chodzi o to rozłożenie masy, to jest w ogóle ciekawe rozwiązanie, bo często się spotykałem z tym, że wiecie, zbiorniki paliwa są do tyłu przenoszone i tak dalej, a tutaj, tutaj z tyłu mamy airbox, a na górze jest zbiornik paliwa, czyli tutaj jest płasko, bo zazwyczaj tutaj jest gdzieś airbox i ten zbiornik paliwa idzie gdzieś tu. I nie ukrywam, że to jest dla mnie trochę zaskoczenie, bo zazwyczaj się z tym e, nie spotykam. Ale okazuje się, że to, że to działa. Może to, że ten zbiornik jest na górze, może to powoduje, że ten motocykl tak chętnie skręca. Ale zastanawiam się, czy to nie niesie ze sobą pewnego minusa, który przed, na prezentacji był nam przedstawiany jako plus, czyli dopływ powietrza do tego silnika. Bo do tej pory, jak patrzyłem na motocykle sportowe, wyścigowe, to wszyscy mówią, że jak najbardziej z góry lutować powietrze i paliwo i wtedy jest najwięcej sosu ładowane do tej komory spalania. A tutaj to powietrze idzie tak, gdzie inżynierowie nam tłumaczyli, że to jest lepsze dla e, spalania, bo tam się zawija to powietrze, bo to wiecie, wpada tak i tam się podkręca i no, że się lepiej spala. I rzeczywiście to na pewno jest lepsze, jeżeli chodzi o spalanie, bo ten motocykl dzisiaj już więcej nie dałbym rady chyba nim spalić paliwa, bo cały czas maneta opór po zakrętach i spalił siedem litrów raptem, więc przy normalnej jeździe to będzie pewnie pięć, cztery, nie wiem. Dlatego mówię, że ten test jest taki pierwsze wrażenia przecież. E, ale nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie do, do osiągów, bo tak, silnik jest naprawdę dobry, w szczególności jak właśnie jeździliśmy po mieście. Jedziesz, nie brakuje w nim e, momentu obrotowego czy mocy. Mocy jest osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne, czy ileś tam, mówili mi przed chwilą. siedemdziesiąt osiem niutonometrów, e, dopiszę w gazecie. A i jeżdżąc tak, normalnie w ogóle nam nie brakowało e, tej mocy. To, czego mi brakowało w górach, jak jeździliśmy już, wiecie, pełen gaz, pełen gaz, wychodzisz z zakrętu, chcesz, żeby się coś zadziało, to brakowało mi takiego ciosu w średnim zakresie e, obrotów, który byłby kontynuowany e, do góry. I takie coś e, wiem, że da się uzyskać e, z tego typu silnika. Tylko to jest pytanie, co chcieli osiągnąć inżynierowie. I tutaj taka mała anegdotka, którą usłyszałem dzisiaj, e, bardzo ciekawa, że azjatyccy producenci mają większe problemy, jeżeli chodzi o spełnianie norm Euro pięć, bo e, europejscy producenci mają tam swoje, jeden japoński producent, mają swoje sposoby na to, żeby te normy spalin, wiecie, tutaj myk, myk, myk. E, I pan powiedział wprost, że uważa, że to jest rasizm.
No podoba mi się to, ta teoria, to jest taka, wiecie, to jest taka trochę teoria spiskowa, ale coś może w tym być, bo ja jadę tym silnikiem i ja czuję, że jakby tutaj wymienić układ wydechowy i go na nowo zmapować, to byłaby taka rakieta, której nie wiem, czy w ogóle ktoś potrzebuje, ale to byłoby to, bo tutaj jedziemy, czujemy, on się pnie po tych obrotach, czujemy, że on tam idzie i nagle tak jakby po prostu troszkę mniej dostaje tego paliwa, czy, czy powietrza, czy cokolwiek się dzieje, żeby spełniać te normy spalin. Nie martwcie się, bo to jest, wiecie, takie moje widzimisię trochę, że ja jeszcze bardziej bym chciał, że wiecie, ja jestem tym typem, że on wychodzi na drugim, trzecim biegu zakrętu, ja bym chciał brap zrobić, żeby on brap, brap, brap. W szczególności jak czuję, że motocykl podwoziowo i hamulcowo chce takie rzeczy robić. Ostatecznie, jeżdżąc płynnie, szybko, niezbyt wielu momentach mi coś brakowało, tak jak mówię. To były momenty, kiedy, wiecie, sto pięćdziesiąt pod górę zakrętu i gaz już jest do końca i tak mm, ja bym chciał więcej, ja bym chciał więcej. Później jeździliśmy tutaj po normalnych drogach i więcej nie było trzeba. To, co mi się podoba w tej maszynie, e, i tutaj mogę tak odnieść, mogę przejść silnika odnosząc to do, do Horneta, no bo Hornet rzeczywiście ma tego ciosu troszkę więcej, ale tak naprawdę to jest jedyna przewaga Hondy nad tym sprzętem i taka jedyna, i też ona się sprawdzi w momencie, kiedy ktoś umie operować takim motocyklem, a te motocykle, to już ustaliliśmy wcześniej, dla kogo one są, są dla ludzi, którzy wchodzą w świat motocykli i chcą mieć motocykl, który zrobi dla nich wszystko i zdecydują, w którą stronę chcą się rozwijać, bo tak ja zrobiłem, kupiłem sobie najpierw naked bike'a i później zdecydowałem, dobra, ja chcę iść teraz bardziej w sport, albo w stunt, albo to, albo tamto. I kupujesz taki motocykl i nim jeździsz, robisz nim wszystko, bo i turystycznie, i w mieście, i na torze, i tak dalej. I wiesz, jaki chcesz mieć kolejny motocykl. Tankujemy motocykle, więc wykorzystam tę okazję. Podwozie tutaj jest e, główne skrzypce e, gra. Silnik fajny, bardzo liniowy. Brakowało mi takiego, ja już tu mówiłem, takiego, wiecie, że dajesz gaz, on robi tak i robi, ale trzeba mu przyznać, że jeżeli chodzi o oddawanie tej mocy, którą ma tego momentu, no to jest mega przewidywalne. Quick shifter, góra, dół i tak dalej. No. To, to też jest bardzo dobre. Już nawet nie chodzi o hamulce, ale o... O Jezu, uderzyłem w motorkę. Ale o A B S, który jak na japoński motocykl jest naprawdę dobry. E, ani razu nie miałem takiego momentu, że e, ten A B S tak mi się wcinał, że mówiłem, o Jezus Maria. Nie, czułem, że on momentami działał, ale ten motocykl ciągle hamował i to jest bardzo duża poprawa, jeżeli chodzi o japońskie sprzęty. Wybieramy kontrolę trakcji i tryb silnika. E, I wiecie co? Co jest najfajniejsze? Po pierwsze, kontrolę trakcji możemy wyłączyć w trakcie jazdy i wtedy robić sobie rzeczy. A jak, jak widzicie, patrzcie, wyłączę i włączę.
Wciąż jest wyłączona. Takich rzeczy nawet w japońskich motocy-, w, w, w europejskich motocyklach nie ma. Jak skasujemy, wyłączymy, to wszystko się włącza, e, z powrotem. To, czego im brakuje, tylko jeszcze A B S-u w trybie supermoto. Pozdrawiam, cześć.